3, 2, 1, jesteśmy, Prawda Moto, po zakończonym wyścigu w São Paulo na torze Interlagos, po wyścigu, w zasadzie po weekendzie, który definiuje mistrzów, bo w zasadzie chapeau bas dla Lewisa Hamiltona, takiego weekendu to on dawno nie miał i on jest jak właśnie ci najwięksi w sporcie, kiedy jest pod ścianą, wtedy pokazuje całą paletę swoich możliwości.
Ja myślę, że dawno w ogóle nie oglądaliśmy takiego, przyznacie Państwo, super wyścigu, bo wyścigi są oczywiście różne. Ten był wyjątkowy, jak przystało na Brazylię, gorącą Brazylię, działo się ogromnie dużo, masa emocji, bardzo wysoki poziom adrenaliny. No i rzeczywiście to, co pokazał tutaj Lewis, było czymś absolutnie wyjątkowym, bowiem w sobotę podczas tego sprintu, bo w Brazylii mieliśmy po raz trzeci w tym sezonie ten sprint kwalifikacyjny, jak on jest określany, i Lewis no, został, jak wiemy, wykluczony z wyników kwalifikacji wcześniej, startował z 20 pola za różnicę w otwarciu tylnego skrzydła, tej górnej części tylnego skrzydła, i to zresztą nie na całości, tylko z jednej strony o 0,2, proszę Państwa, milimetra. I to wystarczyło, żeby sędziowie byli bezwzględni i wyrzucili Lewisa na koniec stawki. I proszę sobie wyobrazić, z 20 pola awansował na 5. miejsce, więc odrobił 15 pozycji, wyprzedził no, 15 zawodników w tym momencie. No i fantastyczny wyścig pojechał również w niedzielę, gdzie z 10 pola znalazł się na pierwszym miejscu. Ja powiedziałbym, że te manewry wyprzedzania, których dokonywał wcześniej, przeszłyby w pewnym sensie troszeczkę bez echa, ale jego pojedynek z Verstappenem, no to rzeczywiście był majstersztyk.
Absolutnie tak. Oczywiście nowa jednostka napędowa spalinowa w Mercedesie. Jak powiadał Toto Wolff, te wszystkie wymiany w samochodzie Bottasa miały swój cel i właśnie teraz udoskonalona jednostka spalinowa w samochodzie Lewisa Hamiltona, która bardzo mocno mu pomogła i Christian Horner kilkakrotnie powtarzał, że ten silnik jest mocną bronią.
No cóż mógł mówić?
I jeszcze oczywiście pojawia się kolejna historia, no bo Red Bull nie może się pogodzić z tym i uważa, że to jest sprzeczne z prawami fizyki. Tutaj cytuję, żeby taką prędkość mieć na prostych i trzeba przyznać, że Lewis miał ogromną w São Paulo, ale inna sprawa dotycząca walki o Mistrzostwo Świata. Przyznam szczerze, że po tym jak dowiedziałem się o dyskwalifikacji, wydawało mi się, że tak, że to jest kwestia już cudu dla Lewisa Hamiltona, ale on chyba właśnie ten cud dokonał w niedzielę.
Pozamiatane.
Oczywiście bardzo wiele pochwał na temat Lewisa w Brazylii, ale też nie rozmawialiśmy po Meksyku. Podobnie możemy się wyrażać, jeśli chodzi o Maxa w Meksyku, bo wydawało się po Grand Prix Meksyku i mowa ciała Lewisa raczej zdradzała zrezygnowanie, że to jest bardzo duża strata i trudno będzie ją odrobić.
No tak to wyglądało, ale mnie się oczywiście przypomina rok, słynny rok 2007, kiedy Lewis został mistrzem świata właśnie tutaj w Brazylii, w 2008, przepraszam, Felipe Massa przegrał.
W ósmym. W siódmym to nie chciałby pamiętać.
Wśród Kimi, tak, nie chciałby pamiętać, bo to Kimi Raikkonen wtedy został mistrzem świata w 2008.
<laughs>
No miał wtedy niewiarygodne szczęście, prawda? Na Felipe Massa był tam chyba przez 20 sekund mistrzem świata. Więc było niewiarygodne szczęście. Myślę, że tutaj no miał troszeczkę w tym wszystkim jakiegoś szczęścia, ale pokazał rzeczywiście pełnię swoich możliwości. Wspomniałeś o tej interesującej historii, tej walce, która się toczy pomiędzy Mercedesem a Red Bullem, gdzieś również poza torem. Oni wątpią cały czas, z czego się bierze, zastanawiają się, z czego się bierze ta duża prędkość. Doszło do tego, że Verstappen pozwolił sobie już w zamkniętym parku, przy przepisach zamkniętego parku maszyn, no, dotykać tam, oglądać, lekko przyciskać, majstrować, coś o tak bym powiedział, przy tylnym spoilerze w samochodzie Lewisa Hamiltona. To też się spotkało, trzeba przyznać, z natychmiastową reakcją sędziów. No, 50 tysięcy euro kary. Przyznacie Państwo, że to spora kwota, myślę, że nawet dla zespołu, ale mam takie podejrzenia, że to nie była inicjatywa Maxa Verstappena, tylko że zostało to wykonane z rozmysłem, ponieważ było wiadomo, że wtedy jest jakby największa, najlepsza szansa, bo tuż po tych kwalifikacjach, żeby sprawdzić, zobaczyć, co się takiego w tym Mercedesie dzieje. A przypomnijmy, że w pierwszej części tegorocznego sezonu Red Bull no, używał troszeczkę takiego tylnego skrzydła, które się delikatnie odkształcało podczas jazdy pod wpływem różnego rodzaju sił. Zastosował to rozwiązanie również Mercedes. Wtrącili się w to wszystko sędziowie, kiedy zespoły zaczęły rywalizację słowną na ten temat między sobą. Wycofano to, skasowano. Teraz Red Bull podejrzewa, że Mercedes znów coś stosuje takiego, no ale na razie nic takiego Mercedesowi nie udowodniono, poza tymi 0,2 milimetra, jeżeli chodzi o skrzydło, no ale z tego co wiemy, to była to po prostu usterka.
Prawo jest prawem i tutaj akurat dyskwalifikacja. Nie wiem, dlaczego tyle czasu to trwało, szczerze mówiąc, bo jakby przepisy są jednoznaczne, no ale generalnie zostało wyegzekwowane. Natomiast zastanawia mnie ta Gra, ale w pewnym sensie też wojna słowna, która się toczy, która jest absolutnie niepotrzebna. Wiadomo, Helmut Marko czy też Christian Horner przez lata są wprawieni w tego typu bataliach. Toto Wolff już chyba puszczają nerwy, no bo teraz po wyścigu, kiedy znów usłyszał, że Red Bull chce oprotestować tylne skrzydło Mercedesa, bo według nich za bardzo się ugina, według nich jest niezgodne z przepisami, to wręcz powiedział, to niego sobie zabiorą i potną na kawałki. To już jest w przypadku Toto Wolffa takie zachowanie, do którego nie jesteśmy przyzwyczajeni, bo on zazwyczaj zawsze stara się jakoś trzymać fason.
No tak, ale Christian Horner, jak wiesz, znamy go z kolei z tego, że no pełni tutaj taką rolę, gra cały czas, troszeczkę taka jest wojenka psychologiczna, żeby gdzieś tam tego przeciwnika zdenerwować, poddenerwować. W domyśle oczywiście chodzi nie tylko o Toto Wolffa czy o zespół Mercedesa, no o zespół, bo chodzi o to, żeby gdzieś Lewisa Hamiltona zdenerwować, ale zwróciliśmy, proszę Państwa, dzisiaj uwagę i myślę, że Państwo też zwróciliście na to uwagę, że Lewis Hamilton, który miewa czasami takie wyścigi, że zachowuje się dość histerycznie, to tym razem zachowywał się wyjątkowo spokojnie, tak jakby zdawał sobie sprawę z tego, że jednak ma szybsze auto, a jeżeli nie szybsze, to równorzędny samochód i że będzie w stanie powalczyć z Maxem Verstappenem, że znajdzie na niego jednak jakąś receptę. Pierwszy manewr wyprzedzania się nie powiódł i wtedy powiem szczerze, że tak sobie pomyślałem, no kto wie, czy będzie druga próba, czy teraz Max Verstappen jednak nie rozochocony tym, kiedy jeszcze nadeszło potwierdzenie, że sędziowie po prostu nie mają nic do tego całego incydentu, nie będzie tutaj żadnych decyzji sędziowskich. Mówię, czy Lewis da radę, no ale okazało się, że Hamilton wtedy był jeszcze bardziej umotywowany, wykorzystał pełnię możliwości swojego samochodu. Mnie jeszcze tylko zabrakło w końcówce jednej rzeczy, żeby przed tym ostatnim okrążeniem Mercedes ściągnął Bottasa, też mu założył <laughs> miękką mieszankę, żeby Bottas z Perezem powalczyli o ten najlepszy czas jednego okrążenia, ale jak widać Mercedes ma troszeczkę ograniczone zaufanie, jeżeli chodzi o Fina, który, jak wiemy, rozstaje się z ekipą z Brackley po tym sezonie.
No właśnie, i będzie jeździł w Alfa Romeo i tutaj cię zapytam o pewnych plotkach, które może we wtorek staną się już faktem, a mianowicie Guan Yu Zhou, którego doskonale znamy, bo przecież wszyscy, którzy z nami oglądacie Formułę 2, jesteście zaznajomieni z młodym Chińczykiem, 22-latek, który ma szansę nawet na mistrzowski tytuł w Formule 2, bo cały czas walka jest otwarta. I to jest interesujący ruch ze strony Alfa Romeo i interesujący, jak wyglądać będzie ten zespół, przede wszystkim wzmocniony finansowo.
No tak, to na pewno będą wzmocnieni dość mocno finansowo. Proszę Państwa, Krystian, muszę tu zdradzić, jest wielkim fanem Chińczyka od już dłuższego czasu. Rzeczywiście jest Guan Yu Zhou kierowcą wysokiej klasy, trzeba to przyznać. Trudno powiedzieć, czy jest kierowcą tej najwyższej klasy. No wiemy, że zespół Alfa Romeo nie jest tym zespołem z górnej półki, więc nie będzie mu oczywiście łatwo. Tak jak Schumacher no, nie jest w stanie pokazać swojej rzeczywistej wartości za kierownicą samochodu ekipy Haas. Natomiast mnie ciekawi jedno, jak w ogóle ta cała układanka będzie wyglądała, bo przecież Guan Yu Zhou jest jeszcze póki co członkiem Akademii Alpine, prawda, czyli jest związany z Renault. No w Alfie Romeo raczej silnik Renault się nie pojawi. Będzie to niewątpliwie nadal jednostka Ferrari, będą bardzo te bliskie związki ekipy z Hinwil z Alfą Romeo. Myślę, że no nie dojdzie do żadnej zmiany brandu, nie będzie tutaj żadnej zmiany nazwy zespołu, po prostu przypłynie, powiedzmy, z tego co wiemy, gdzieś z jakichś różnego rodzaju plotek, drobne 25 milionów euro na konto zespołu i to właśnie sprawi, że Guan Yu Zhou będzie jeździł w zespole Alfy Romeo. Myślę, że istotna jest tutaj bardzo informacja, na ile lat zostanie podpisany kontrakt, bo Bottas też ma podpisany kontrakt na kilka sezonów, z tego co wiemy.
Mówi się o trzech, ale to są wszystko jakby plotki szwajcarskiej prasy, chociaż powiedzmy, że człowiek, który to napisał, to też nie jest przypadkowa postać.
No plotki.
Zresztą doskonale znasz nasz znajomy z cygarem, który bardzo lubi siedzieć, tak, lubi siedzieć właśnie w motorhome Saubera.
Roger Benoit. <laughs> No tak, i ma zawsze takie informacje z pierwszej ręki. Więc jest to możliwe, więc nie ma oczywiście takiego kontraktu, którego nie można rozwiązać, bo zawsze są określone zapisy, ale jeżeli te plotki wszystkie się potwierdzą, to rzeczywiście Alfa Romeo zostanie, jeżeli chodzi o dobór zawodników, no zablokowana przynajmniej na 2 sezony, prawda? Tak to będzie mniej więcej wyglądało, więc no spodziewamy się, że Giovinazzi gdzieś wyląduje w WEC-u, Ferrari go do końca nie opuści. WEC to oczywiście są te długodystansowe Mistrzostwa Świata i tam Ferrari zamierza się w ogóle włączyć dość mocno. Krystian śledzi to wszystko bardzo na bieżąco, więc myślę, że ma takie najświeższe informacje. Dominowała dotychczas Toyota, a teraz tych hypercarów ma być troszkę więcej.
Troszeczkę więcej i myślę, że z każdym kolejnym sezonem będzie rzeczywiście bardzo ciekawie. Zresztą jesteśmy w dniu, kiedy żegna się z MotoGP, absolutna legenda tego sportu Valentino Rossi. On też myśli o tym, żeby w długich dystansach startować. Inny kierowca, który powoli kończy z tym swoim podstawowym zajęciem, a więc z rajdami, i też żywa legenda swojej dyscypliny Sebastian Ogier już testował w Toyocie, więc myślę, że także jeśli chodzi o personalia będzie kolorowo. Ale wracając do walki, gdzieś po cichu zaaferowani jesteśmy pojedynkiem Red Bulla z Ferrari, Red Bulla z Mercedesem, ale właśnie zdradziłem. Ferrari po cichu wypełni swoją obietnicę z początku sezonu, a oni powiedzieli, że ich celem jest trzecie miejsce i to trzecie miejsce jest coraz bliżej.
No i to są oczywiście, może tak nieładnie zaglądać komuś do kieszeni, ale za tym kryją się oczywiście określone pieniądze, bo te punkty, czasami 1, 2, 3 punkciki, które pozwalają być oczko wyżej, przekładają się na bardzo często miliony, proszę Państwa, takich banknotów z wizerunkiem pierwszego prezydenta Stanów Zjednoczonych. I no, Ferrari poza właśnie tym wynikiem czysto sportowym, poza tym, że chcą oczywiście znaleźć się na podium na koniec sezonu, co nie jest ich takim do końca marzeniem, to trzecie miejsce, bo wiadomo, jakie mogą być marzenia Ferrari, no ale również myślę, że bardzo istotne są też te sprawy budżetowe.
Ale odbili się od dna, więc dla nich to trzecie miejsce jest rzeczywiście takim potwierdzeniem, że idą w dobrym kierunku, w doskonałym kierunku. Co więcej, o nim nie mówimy za często, zresztą nikt o nim nie mówi za często, a powinien chyba być w końcu doceniony. Mówię o Carlosie Sainz.
Tak, tak.
On miał być tak naprawdę w pewnym sensie pomagierem Leclerca. Co więcej, w Meksyku to on był szybszym kierowcą, a różnica nawet patrząc na sprint, to Sainz błyszczał. Sainz był gwiazdą, tutaj finiszował za Leclerciem, ale też pojechał bardzo solidny wyścig.
Tak, no mają bardzo równą ekipę. Wspomniałeś, ja byłem pod wrażeniem w sobotniej jazdy właśnie Sainza w sprincie, bo tutaj w głównym wyścigu, tam gdzie mamy podczas weekendu sprint, zawodnicy wybierają sobie do wyścigu sami opony. Ja już nie będę wyjaśniał, o co chodzi z tymi oponami, bo myślę, że kibice Formuły 1 świetnie wiedzą. Natomiast do sprintu Bottas startował na miękkiej mieszance, Verstappen startował na mieszance pośredniej, Sainz startował też na miękkiej. 24 okrążenia i to nie było taką prostą sprawą przejechanie na tej miękkiej mieszance tych 24 okrążeń, bo oczywiście podczas tego sprintu żadnych zmian opon nie było i Sainz okazało się, że potrafi bardzo umiejętnie zarządzać tymi oponami, nie dał się ugryźć, nie dał się zepchnąć z tego trzeciego miejsca, chociaż tam nie było w pewnej chwili za różowo. No świetnie też rzeczywiście pojechał Bottas. No dzisiejszy wyścig, jaki był dla Bottasa, widzieliśmy, chociaż końcówka, trzeba przyznać, że była niezła.
No właśnie, a Następcą w pewnym sensie Bottasa jest George Russell, który bardzo mocno chwalił po wyścigu Lewisa Hamiltona, był pod wrażeniem tej jazdy. Nie wiem, czy będzie aż pod takim wrażeniem, kiedy dołączy do ekipy Mercedesa. No w każdym razie po raz pierwszy jako kierowca Williamsa w ten weekend George Russell przegrał kwalifikacje, a więc też chyba skończyła się pewna passa.
No może już po prostu myślami jest gdzieś w swoim nowym zespole, wybitnym zespole, wyjątkowym zespole. Będzie jeździł u boku wyjątkowego kierowcy, więc myślę, że już raczej bardziej jego głowa jest zajęta tą przyszłością, taką już w sumie niedaleką. Podobnie jak w przypadku Valtteriego Bottasa i ja troszeczkę też na karb właśnie takiej sytuacji zrzucam tę nierówną postawę Bottasa, chociaż trzeba przyznać, że ta końcówka sezonu jest dla niego lepsza niż początek i miejmy nadzieję, że w końcówce tego właśnie sezonu również Bottas będzie się pokazywał z najlepszej strony, ale ja nie mam wątpliwości, że będziemy świadkami fantastycznej walki do samego końca, a więc w Katarze nowy tor Losail, znany świetnie motocyklistom, Arabia Saudyjska, gdzie jeszcze cały czas pracują podobno buldożery, łopaty,
Na razie to bardziej Dakar niż tor.
ale mówi się o tym, że nie ma takiej możliwości, będzie gotowy, a przypomnę, to jest pierwszy weekend grudnia, no i oczywiście Abu Zabi, obiekt, co ciekawe, też zmieniony, też tam bardzo takie istotne zmiany wprowadzono w konfiguracji tego toru, dobrze znanego nam toru w Abu Zabi, a więc wielkie wyzwanie przed zawodnikami w końcówce sezonu.
A więc klikajcie, subskrybujcie, Prawda Moto, jesteśmy z wami. Będziemy oczywiście po wizytach na Bliskim Wschodzie, będziemy komentować to, co dzieje się, bo w zasadzie ten sezon jest wyjątkowy, wspaniały i ktokolwiek zostanie mistrzem, z pewnością na to jak najbardziej zasługuje.